Hej, tu Dominika i witam Was na kanale Gdzie Zjeść na Śląsku. Coś ostatnio mamy szczęście do odwiedzania lokali, które znajdują się w samym centrum Katowic na ulicy Staromiejskiej. Byliśmy już i w Tatianie, i też w Sombrero. Powinny te filmy się już znajdować na naszym YouTubie, także linki na pewno gdzieś tutaj znajdziecie. A dzisiaj udajemy się do bistro o nazwie Kokiza Bistro. Ten lokal przeszedł dość dużą ewolucję, bo znajdował się na początku gdzieś na styku Brynowa i Ligoty i była to taka malutka budka, która wtedy sprzedawała, no głównie na wynos z racji tego, że było tam bardzo mało miejsca, sprzedawała, wtedy się nazywała Kokiza Pizza and Pasta, no i właśnie słynęła z pizzy i z pasty, a od jakiegoś czasu przeniosła się właśnie do centrum Katowic na ulicę Staromiejską. Dzisiaj jest to Kokiza Bistro, jak Wam powiedziałam, i specjalizuje się nie tylko w pizzy, chociaż faktycznie z menu wynika to, że jest to tutaj główne takie ich popisowe danie, ale też mają pasty ciągle, ale w zasadzie opierają się też na pieczeniu przynajmniej przepysznie wyglądających tort, ciast i robią też desery. Czytając Wasze rekomendacje na ich stronie Facebooka, przewijają się praktycznie non-stop informacje, że cenicie sobie ich za fajną atmosferę, bez nadęcia, za dobrą pizzę, ale głównie są tutaj chwalone właśnie ciasta i desery, które mamy nadzieję dzisiaj też spróbować. Także nie trzymamy siebie już dłużej w niepewności, mamy dzisiaj smaka i na pizzę, i na coś słodkiego, także dzień idealny. Udajemy się do Katowic, a Wy oczywiście idziecie wraz z nami. Tak jak Wam wspominałam, menu Kokizy składa się w dużej mierze z pizzy, no oraz też jest specjalne menu, czyli pasta, jest też kilka risotto, jest zupa dnia. Chcieliśmy spróbować, niestety dzisiaj już jej nie było, dzisiaj to była botwinka. Deser dnia też za każdym razem jest to inne ciasto, ale o tym za chwilę. No my sobie wzięliśmy dzisiaj penne ze szpinakiem, z kurczakiem, z suszonymi pomidorami, a pizzę zarekomendowano nam w zasadzie camemberta. Ciekawe, z pomidorami, z camembertem, papryka, rukola, także zobaczymy, jak smakuje. O pizzy Wam też za chwilę opowiem, bo podpytywaliśmy, jaki rodzaj pizzy tutaj serwują, co tutaj podają. No i to też jest na pewno warte wspomnienia.
Równocześnie podano nam i pizzę, i makaron. Pachnie wszystko smakowicie, wygląda również, także zabieramy się za jedzenie, bo jesteśmy już bardzo głodni. No i dzielimy się z Wami relacją, jak tutaj jest i jak smakuje. My już praktycznie zjedliśmy pizzę, został nam mały kawałeczek, także już co nieco możemy powiedzieć na jej temat. Ale od samego początku pytaliśmy o filozofię tworzenia tej pizzy, bo wiecie, każdy ma restaurator swoje podejście, swój własny pomysł. No tutaj wygląda to tak, że ta pizza jest określana ani polską, ani włoską. Takie ciasto jest pomiędzy i ona nie jest tutaj wypiekana z takiego typowego, tradycyjnego pieca opalanego drewnem, tylko ze standardowego chyba elektrycznego, ale który i tak nagrzewa się do ponad 500 stopni, także jest moc. No i faktycznie czuć, że ta pizza jest taka inna w smaku i faktycznie ciężko ją tak zdefiniować, bo ani nie jest to właśnie włoska pizza, ani taka polska, jaką jecie w takich bardziej sieciowych restauracjach. Jest to coś całkiem innego. Często w takich tradycyjnych włoskich pizzach tych składników nie ma dużo, ale są one wyraziste. Tutaj znowu te składniki są świeże, absolutnie co do tego nie ma zarzutów, ale jest tego dużo i ta pizza nawet klapie, więc no ciężko ją utrzymać, bo jest taka lejąca się aż wręcz na końcach łamie się, bo to wszystko jest ciężkie. Ten camembert bardzo był tutaj dobry i dodawał też czegoś takiego niestandardowego. Chyba nie jedliśmy jeszcze pizzy z typowo camembertem. Co byśmy tutaj zmienili? Coś dodalibyśmy do sosu, podkręcilibyśmy to, ponieważ ta pizza była bardzo dobra, nie ma tutaj wątpliwości, nie ma, zjedliśmy, było bardzo dobrze, ale brakuje tutaj takiego, wiecie, takiego sznitu, takiego czegoś i my to widzielibyśmy to wykończenie ekstra, jakiś super dodatek taki, który by podkręcił właśnie to w sosie. Co do penne, to nas do końca ono nie porwało. Było poprawne, było tego dużo i wszystkie składniki, które miały być w środku, były, ale też brakowało tutaj takiego sznitu. My myśleliśmy bardziej o jakiejś oliwie smakowej, typu bazyliowej, może więcej sera, który by ten smak podkreślił. Także reasumując, poprawnie, ale no nie porwało naszych serc, może tak. No i przed nami kolejne danie, już ostatnie z takich dań głównych, które sobie zamówiliśmy, czyli lasagna. Była skwiercząca, no teraz już lekko nie, bo przetrzymaliśmy ją, ale też dobrze, żebyśmy się nie poparzyli. No i próbujemy. Troszkę pokopane, przepraszamy Was za to, ale już nie możemy dokończyć, bo już dość mocno tutaj tłustych rzeczy weszło, także już się nie dopychamy.
tą lasagną. No tutaj mamy lekką kość niezgody, ponieważ ja uważam, że ta lasagna jest w porządku. Adrian mówi, że on robi lepszą, <laughs> także on by zrobił tą lasagne lepszą. No myślę, że faktycznie Adrian tą lasagna mu całkiem wychodzi, aczkolwiek ja uważam, że wcale ta nie jest zła, fajna, świeżo zrobiona, dobry makaron. No co nas tutaj do końca nie przekonało, no to mięso, no bo to ewidentnie jest typowo mielone, kupione mięso i to czuć, to zawsze jednak czuć, kiedy to jest, wiecie, nie takie świeżutkie robione na miejscu. Poza tym wszystko ok, bo i sos był dobry, i pomidorki, i ser, które było parmezan, które było to posypane, jest w porządku. No aczkolwiek czy wzięlibyśmy to danie drugi raz, wydaje nam się, że raczej nie. No i dochodzimy do sedna sprawy, czyli rzeczy, w której lokal również się specjalizuje, czyli słodycze, a konkretnie ciasta. Oprócz pizzy to również zajmują się, tak jak już mówiłam na samym początku, ciastami. No i przed nami szarlotka z lodami od zaprzyjaźnionej lodziarni. Także jesteśmy bardzo ciekawi tego ciasta. No i po raz ostatni zdajemy Wam relację. A my już uciekamy do domu, bo mimo wszystko zaczyna się dzisiaj robić wyjątkowo chłodno, więc już nie dograliśmy, bo uciekaliśmy do auta, więc teraz robię Wam króciutkie podsumowanie. Co do ciasta, no tak jak się spodziewaliśmy, że będzie dobre, tak było. Szarlotka bardzo fajna, taka treściwa, ponieważ mniej kruszonki, więcej jabłek, a to się zawsze docenia. Nam smakowały. Te lody też były bardzo dobre. Takie lekko chyba śmietankowe, waniliowe, ale absolutnie nienachalne.
Z sosem.
Z sosem, no sos taki tofi krówkowy, prawda?
Tak, z polewą.
No z polewą, bardzo dobre. Także ciasta zdecydowanie myślę, że mają dobre. Co prawda spróbowaliśmy tylko szarlotki, ale to już się widzi i po zdjęciach, i po rekomendacjach, że na to na pewno warto tutaj wpaść. A jak nasze ogólne wrażenia po wizycie? Co do jedzenia, to widzieliście, że nie byliśmy zachwyceni, nie było źle, ale też zawsze w każdym daniu brakowało czegoś takiego wyjątkowego. Tutaj tego nie było. Myślę, że co możemy rekomendować, to na pewno ciasta. Też można sobie te torty wszystkie, które widzicie na stronie facebookowej, jeśli sobie wejdziecie, to tego nie ma tam na co dzień, nie ma tam jakiejś wystawki z ciastami, jest raczej ciasto dnia i sernik chyba z białą czekoladą, którego my nie skosztowaliśmy, ale to już widać, że to będzie super. Oni też często się pojawiają, wystawiają się na biobazarze, także możecie też Kokizę często tam właśnie zobaczyć. Pizza była ok, makaron był w porządku, Poprawny, tak.
Poprawny.
Nas lasagna, tak jak mówię, nie porwała, także lasagne byśmy nie zamówili, ale poza tym lokal ma dobrą kombuczę, tam są też drinki, jakieś prosecco, takie też typowe, fajne rzeczy, idealne na lato, mają dość duży ogródek, także jeśli chcecie sobie posiedzieć przy kawce, przy drinku czy przy cieście, to jak najbardziej pizzę też sobie możecie śmiało wziąć. Także co, z naszej strony to wszystko, my żegnamy się z Wami, no i jak zwykle naszym standardowym do kolejnego smacznego razu. Cześć!